Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektórzy ludzie przemieszczają się przez życie niemal niewidzialni? Nie są głośni, nie domagają się uwagi. Wręcz przeciwnie, potrafią się skurczyć, robiąc wszystko, by nie być ciężarem. Zawsze czujnie obserwują otoczenie, zamiast samemu je wypełniać. A jeśli przyjrzy się uważnie, dostrzeżesz to cichą smutę w oczach, wahanie przed każdym słowem, jakby już wcześniej przekonali się, że ich zdanie nie ma znaczenia. Często są to dorośli, którzy kiedyś byli emocjonalnie zaniedbanymi dziećmi. I prawda jest taka, że ich samotność nie zaczęła się wczoraj czy rok temu. Ona trwa od dekad, zakorzeniona w miejscu, które miało być najbezpieczniejsze w domu. Gdy myślimy o zaniedbaniu, zazwyczaj wyobrażamy sobie dzieci pozbawione jedzenia czy schronienia. Jednak zaniedbanie emocjonalne jest czymś znacznie subtelniejszym i w pewien sposób jeszcze bardziej niewidzialnym. Nie pozostawia siniaków na skórze, ale zostawia blizny na sercu. I właśnie przez to, że jest tak ciche, tak codzienne, większość dorosłych, którzy wychowywali się w takim klimacie, nawet nie zdaje sobie sprawy, czego im brakowało. Po prostu czują, że coś jest nie tak, że podczas gdy inne dzieci śmiały się i płakały otwarcie, one nauczyły się to wszystko trzymać w sobie. Już od najmłodszych lat wiedziały, że ich emocje są nieodpowiednie albo za silne, albo niewystarczające. Więc budowały swoją strategię przetrwania – ciszę. Badania z zakresu psychologii rozwojowej pokazują, jak niszcząca może być ta cisza. Dr Jonice Webb, specjalistka zajmująca się tym tematem, tłumaczy, że dzieci nie potrzebują idealnych rodziców i nie trzeba reagować na każdą emocję, ale bardzo potrzebują być widziane, uspokajane i rozumiane przez większość czasu. Gdy tego brakuje, gdy rodzice są rozkojarzeni, przeciążeni lub nieosiągalni emocjonalnie, dziecko zaczyna czuć się niewidzialne. Ta niewidzialność, ciągnięta przez lata, staje się jednym z najcięższych brzemion dorosłego życia. Tym, co czyni to doświadczenie jeszcze trudniejszym, jest brak oczywistego momentu traumatycznego. Zaniedbanie emocjonalne to definicja tego, co się nie wydarzyło. To nie jeden dramat, to tysiące momentów, w których dziecko mówi: boję się, a nikt go nie przytula. Płacze, a nikt nie pyta, dlaczego. Cieszy się, a nikt nie odwzajemnia tej radości. Stopniowo przestaje więc wyciągać ręce. Uczy się, że jego wnętrze nie jest mile widziane. I powiela ten schemat w dorosłym życiu, nawet nieświadomie. Takie dzieci, jako dorośli, bardzo często czują się odłączeni od innych ludzi, nawet gdy są otoczeni przez tłum.
Mogą wydawać się niezależni, silni, kompetentni, ale w środku stale bije to jedno pytanie: czy naprawdę dla kogoś się liczę? Ponieważ nie nauczyli się ufać własnym emocjom, często nie znają samych siebie. Wątpią w swoje instynkty, tłumią potrzeby, bez końca próbują udowadniać swoją wartość, a jednak w środku noszą pustkę, której nie wypełni żaden sukces. Samotność w tym kontekście nie polega na byciu samemu, lecz na byciu nieznanym. Badania pokazują, że chroniczna samotność wpływa na zdrowie tak samo jak palenie 15 papierosów dziennie, zwiększa ryzyko depresji, lęku, a nawet chorób serca. Kiedy śledzimy jej początki, często odnajdujemy tę samą historię. Dziecko, którego uczucia nie miały znaczenia. Ważne jest tu rozróżnienie. Rodzice tworzący taki klimat nie są zwykle okrutni czy źli. Bardzo często sami byli zaniedbani jako dzieci. Kochają swoje dzieci, zapewniają potrzeby materialne, chcą dobrze. Jednak miłość bez wrażliwości i dostrojenia także rani. Rodzic może powiedzieć: nie płacz, wszystko dobrze, wierząc, że uczy odporności, a w rzeczywistości uczy dziecko kwestionować własny ból. Może zgasić radość komentarzem: uspokój się, to nie jest takie ważne, myśląc, że uczy pokory, a przekazując: twoja radość jest niewygodna. Subtelne te przekazy kumulują się, aż dziecko przestaje ufać własnemu wnętrzu. Co ciekawe, dzieci są niezwykle przystosowawcze. By przetrwać, zakładają maski. Jedne stają się doskonałe, osiągają, wygrywają, zbierają pochwały w nadziei na uznanie, którego brak. Inne wybierają niewidzialność, wycofanie, ciszę, by nie zajmować miejsca. Jeszcze inne zaczynają się buntować. Nie dlatego, że chcą problemów, ale bo nawet negatywna uwaga jest lepsza niż żadna. Każda z tych masek ukrywa tę samą prawdę. Głód zostania dostrzeżonym i docenionym. W dorosłości maski nie znikają. Perfekcjonista spala się z nadmiaru pracy, wciąż czując się niegodnym. Niewidzialny unika konfliktów i ryzyka, bo w głębi duszy wierzy, że nie zasługuje na więcej. Buntownik sabotuje relacje, odpycha ludzi, zanim sam zostanie odtrącony. Wszystko to tkwi w jednym źródle, lęku przed porzuceniem, zakorzenionym w dzieciństwie. Te losy są z pozoru różne, ale łączy je wspólny motyw – samotność, bo ich wnętrze nie zostało zauważone. Jedną z największych tragedii zaniedbania emocjonalnego jest to, jak zniekształca ono obraz samego siebie. Ponieważ jest niewidzialne, dzieci często wyciągają wniosek: musi być coś nie tak ze mną. Zamiast dostrzec, moich potrzeb nie zaspokojono, internalizują przekaz: nie powinienem mieć potrzeb.
Ta wiara może trwać dekadami, powodując niską samoocenę, trudności w zaufaniu innym i poczucie pustki trudne do opisania. To nie jest smutek czy złość, bardziej jak cichy brak, jak dom, w którym nie ma mebli. Można przejść przez pokoje, ale nigdzie nie czuć życia. Lecz nawet wtedy jest nadzieja. Można się uleczyć, a pierwszy krok to nazwanie tego, co się wydarzyło. Uzmysłowienie sobie, że nie jesteś zepsuty ani sam, a ta pustka nie świadczy o wadzie, tylko o braku, może dać ogromną ulgę, bo kieruje winę z poczucia to ja na okoliczności. Badania nad neuroplastycznością pokazują, że mózg adaptuje się przez całe życie. Zaniedbanie w dzieciństwie nie skazuje cię na wieczną samotność. Każde uznanie własnych uczuć, każdy akt życzliwości wobec siebie, każda relacja oparta na akceptacji i wsparciu dosłownie zmienia twoje życie. Pokój po pokoju możesz zacząć napełniać pusty dom w sobie. To nie jest ani szybkie, ani łatwe. Gdy przez lata tłumiłeś uczucia, poczucie ich na nowo bywa przytłaczające, jak wynurzenie spod wody po bardzo długim czasie. Wielu dorosłych, których dotknęło zaniedbanie emocjonalne, doświadcza nagłych łez bez powodu, trudnego do wyrażenia gniewu, radości wydającej się krucha. To nie słabość, to dusza ucząca się na nowo, co znaczy być żywym. Najważniejsze przesłanie jest takie: samotność po zaniedbaniu nie jest wyrokiem dożywocia. Jest raną, którą można uleczyć poprzez uważność, widzenie i bycie widzianym. Czasem to psychoterapia, czasem bezpieczne relacje, czasem pierwszy krok to proste: moje uczucia się liczą. Paradoksalnie właśnie ta wrażliwość, przez którą w dzieciństwie czułeś się niewidzialny, może w dorosłości okazać się największą siłą, dzięki niej naprawdę widzisz innych. Ten ból daje ci empatię i kreatywność. Właśnie z tego cierpienia wziął się najpiękniejszy dar. Możesz pomagać innym, stając się tym, kto zauważa samotnego. Ale czas przejść do trudniejszego, a równocześnie wyzwalającego etapu, prawdziwego leczenia siebie i odzyskania życia, które nigdy nie było w pełni przeżyte. Bo samotność może być cieniem dawnego zaniedbania, ale nie musi być twoim przeznaczeniem. Skoro czytasz ten tekst, znaczy, że jakaś część ciebie wciąż wierzy w możliwość więzi i pełni. A to już wystarczy, by zacząć. Najważniejszym krokiem jest przesunięcie akcentu od samokrytyki do samouznania. Większość osób po takim dzieciństwie w dorosłości pyta siebie: dlaczego nie potrafię być normalny? Czemu jestem taki pusty? Czemu szkodzę swoim relacjom? To echo dzieciństwa, w którym brałeś winę na siebie. Uzdrowienie zaczyna się od pytania, co mi się przydarzyło? Zamiast co ze mną jest nie tak.
Ta zmiana usuwa wstyd i daje współczucie. Współczucie jest najlepszą ziemią, by coś nowego wykiełkowało. Zaniedbanie emocjonalne nie odbiera tylko wygody, odbiera umiejętność nazywania i wyrażania emocji. Jeśli uczucia były ignorowane, nie umiesz ich rozpoznawać ani regulować. Dlatego tak cenna bywa praktyka pisania dziennika. Bez presji, po prostu by dać głos własnemu wnętrzu, co teraz czuję. To jak budowanie mostu do uczuć, których nikt nie przyjmował. Z czasem ta praktyka uczy odróżniać smutek od złości, strach od ekscytacji i pokazuje, że uczucia to nie zagrożenie, a informacja. Kluczowe jest też poszukiwanie relacji, które cię walidują. Po takim dzieciństwie zaufanie wydaje się ryzykowne, wrażliwość jak obcy język. Możesz bać się bycia i za bardzo albo i za mało. Ale człowiek jest stworzony do łączności, a nawet jedna bezpieczna relacja może zacząć gojenie. Badania nad przywiązaniem pokazują, że kontakt z osobą wspierającą potrafi naprawić to, czego zabrakło w dzieciństwie. Każdy akt życzliwości wysyła układowi nerwowemu prostą wiadomość. Liczy się. Nie jesteś już niewidzialny. A jeśli nie masz wokół ludzi, którzy cię widzą, tu wkracza samowychowywanie siebie, bycie dla siebie takim rodzicem, jakiego brakowało. Pociesz siebie, gdy jesteś smutny. Zgódź się na radość. Przytul strach. Te codzienne małe akty uczą twoje wnętrze, że jesteś ważny. To proces, który nie jest liniowy. Raz poczujesz postęp, raz wrócisz do dawnych schematów. To normalne, ważna jest wytrwałość. Za każdym razem, gdy przyjmujesz swoje uczucia zamiast je tłumić, przekraczasz kolejną granicę. Pamiętaj też, by w leczeniu uwzględnić ciało, zaniedbanie nie tkwi tylko w psychice, ale w mięśniach, oddechu, postawie. Dorosły po takim dzieciństwie bywa spięty, płytko oddycha, często choruje. Proste ćwiczenia, uważny ruch pomagają przywrócić poczucie bezpieczeństwa nawet wtedy, gdzie słowa to za mało. W końcu samotność nie jest fatum. To sygnał, jestem stworzony do więzi. Jeśli nauczę się być ze sobą naprawdę, łatwiej będzie ci nawiązywać relacje z innymi. Zaniedbanie emocjonalne jest powszechne, miliony dorosłych nawet nie wiedzą, że je noszą. To oznacza, że naprawdę nie jesteś sam. Ta wspólnota daje wartość, empatię. Uzdrawiając siebie, zaczynasz rozumieć samotność innych. Stajesz się tym, kto mówi, rozumiem cię, a świat bardzo tego potrzebuje.
Zaniedbane dziecko może wyrosnąć na osobę, która buduje prawdziwe więzi. To podróż od niewidzialności do obecności, od milczenia do głosu, od pustki do sensu. Wszystko zaczyna się od decyzji. O zaprzestaniu samokrytyki, o słuchaniu siebie, o ryzyku odsłonięcia się, nawet jeśli to obce. To te wybory dzień po dniu przekreślają dawne schematy i kreują nowe, szacunek do siebie, zaufanie i autentyczne relacje. Jeśli masz zapamiętać tylko jedno, twoja samotność nie oznacza, że coś jest z tobą nie tak. To dowód twojego człowieczeństwa i tego, że jesteś stworzony do bycia wśród ludzi. Nawet jeśli dzieciństwo odebrało ci tę możliwość, możesz ją teraz odzyskać. Leczenie może trwać długo, być nieidealne. Jednak każdy krok w stronę bycia widzianym, nawet tylko przez siebie samego, jest wyjściem z cienia w świat. Samotność zaniedbanego dziecka jest realna, ciężka i potrafi trwać dekady. Ale to nie musi być końcem twojej historii. Nie jesteś skazany na niewidzialność ani wieczne niezrozumienie. Potrafisz budować życie, w którym twoje emocje mają znaczenie, głos się liczy, a obecność jest ważna. I kiedy to zrobisz, nie uzdrawiasz tylko siebie, pomagasz leczyć świat. Każdy, kto wybiera więź zamiast ciszy, współczucie zamiast odrzucenia, obecność zamiast zaniedbania, toruje drogę innym. Może właśnie tak przełamiemy cykl. Nie przez perfekcję, nie przez wymazywanie przeszłości, lecz przez odważne, codzienne wybranie pięknego życia tu i teraz. Jak sądzisz, co dla ciebie jest najtrudniejsze w budowaniu prawdziwej więzi po trudnym dzieciństwie? Daj znać w komentarzu i zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej takich refleksji.